Jak po polsku wymówić nazwisko tego znanego rozczochranego fizyka, to wszyscy wiemy, Einstein, ale co z nazwiskiem tego znanego nieprzyjaciela kobiet? Weinstein? I jak to powiedzieć po angielsku? Nazwy własne, czyli nazwiska albo nazwy geograficzne zakończone w pisowni na stein, wywodzą się oczywiście z języka niemieckiego albo innych języków germańskich i my po polsku czytamy je tak jak po niemiecku, czyli na przykład Einstein. Czy po angielsku powiemy tak samo?
You dated Albert Wintermeyer?
Yeah.
And you called him Albie? <laughs> I mean, that's that's like calling Albert Einstein, uh, Albie.
No i co, wiedzieliście? Po angielsku nie mówimy Einstein, tylko Einstein. Tak samo będzie z innym znanym po polsku Steinem, a po angielsku Steinem, czyli Frankenstein.
So, are you gonna tell me your name? <laughs>
Me? Oh, my name? <laughs> Good question. Well, obviously, I'm Frankenstein.
No, you're not. Frankenstein is my uncle over there, the gentleman hugging zombie Mozart.
Right, of course he's your uncle. Well, um, see, I'm not the Frankenstein. I'm his cousin, Johnny Stein.
Tutaj nas popkultura trochę wprowadza w błąd. Bardzo nieładnie popkulturo, nu, nu, nu. Dlatego, że Frankenstein to nie jest ten potwór, tylko ten naukowiec, który stworzył tego potwora, bo on się nazywał doktor Frankenstein właśnie. No a historia pochodzi z opowiadania napisanego przez Mary Shelley, która stworzyła je w wieku lat dziewiętnastu. Wyobrażacie sobie? Co wy osiągnęliście w wieku lat dziewiętnastu? Bo ja nic. Mamy w Europie również państwo, którego nazwa kończy się w pisowni na stein i po polsku wymawiamy je Liechtenstein, a po angielsku jest to Liechtenstein.
Well, here's an interesting fact about flags.
I will take that action.
The flags of Liechtenstein and Haiti were identical by coincidence, a fact that wasn't discovered until they competed against each other at the nineteen thirty-six Olympics. And thankfully, their embarrassment was overshadowed by the rise of fascism.
Tę końcówkę stein czytamy często jako stein, może właśnie dlatego, że w angielskim jest takie słowo i oznacza kufel do piwa, taki specyficzny, z pokrywką, często metalowy albo ceramiczny. No, może nie jest to zbyt popularny przedmiot ani wyraz, ale jeśli wśród Was są miłośnicy piwa, to może go znają. Co w takim razie z nazwiskiem tego pana, który już nie ma wstępu do Hollywood, a jego imię po angielsku brzmi Harvey? Czy też przeczytamy je przez Stein?
You don't want to mess with Weird Al.
Oh, please. I'm not afraid of anyone in show business. I turned down intercourse with Harvey Weinstein on no less than three occasions. Out of five.
Jak więc widzicie, Harvey Weinstein, czyli tę końcówkę można przeczytać na dwa sposoby. Jest y, też takie nazwisko jak Edelstein. Ta sama sytuacja.
Patrick Edelstein. I'm C E O of the social networking site Sleuthway.
And you were just served a subpoena at Tech Week today.
Yes. Thank you, Neil.
Uh, what is the size of Sleuthway, Mister Edelstein?
Skąd w takim razie mamy wiedzieć, czy tę końcówkę przeczytać jako Stein, czy jako Steen? Na dwoje babka wróżyła. Jeżeli jest to nazwa geograficzna, to jest szansa, że znajdziemy ją w słowniku. A jeśli to nazwisko, to najlepiej zapytać nosiciela tego nazwiska albo poszukać wywiadu, w którym sam się przedstawia, albo ktoś go przedstawia, bo może być różnie. Po polsku też czasami spotykamy się z nazwiskami, które nie wiemy jak przeczytać. Często dlatego, że pochodzą z innych języków. E, więc jeśli nie wiesz, to pytaj, bo warto pytać i warto rozmawiać. A Amerykanie też czasami z tą końcówką mają problem i też nie wiedzą.
First case, the people of the state of Alabama versus William Robert Gambini and Stanley Marcus Rothenstein.
Steen. You call me Stein. Just.
Podsumowując, nazwy własne, które mają w pisowni końcówkę stein, przeczytamy po angielsku najczęściej przez Stein, na przykład Einstein, Frankenstein, Liechtenstein. Ale może się też zdarzyć, że wymawiamy tę końcówkę jako Steen, na przykład Weinstein albo Edelstein. Mam nadzieję, że pomogłam. W pisowni czy w pisowni powiedziałam teraz? Powinnam powiedzieć w pisowni, nie? Tak. Dobrze jest się czasem upewnić. Yep, tak jak myślałam. Już naprawdę nie ma co nad tym dłużej myśleć. No, Stein albo Steen, proste. No, odcinek mógłby trwać trzy sekundy.